Siemaneczko wszystkim, tutaj deliverka, witam Was w piątkowy wieczór. Odebrałem właśnie zamówienie z Biedronki na Glovo i udaje się 1,5 kilometra na ulicę Horbaczewskiego. O, jak fajnie, zielona fala, ale już tutaj mnie zblokowali. Kurczę, po co ten pas brałem? Niestety kwiecień wciąż jest zimny i deszczowy we Wrocławiu. Na przykład dzisiaj w Warszawie było chyba 18 stopni, u nas cały czas 11-12. Dobra, jesteśmy pod adresem. Teraz tylko gdzie tutaj są bramy. O, chyba widzę. Dostałem wiadomość od Glovo, że dodali mi bonusa za wagę. No ale zakupy jakieś ciężkie nie są, ale każda złotówka jest na plus. Dołożyłem sobie jeszcze jeden blok, bo już jest 20 po siódmej. Jak to dostarczę, to pewnie już nie będzie żadnych zamówień, bo będzie blisko końca bloku. A jestem poza strefą na stówę. A mając kolejny blok, właśnie nie muszę wracać do strefy. Tylko zamówienie powinno wpaść od razu. A, dzień dobry. Dwie torby mam. Pierwsza. Ta będzie trochę cięższa. No i coś znów dzwoni. I mamy kolejne zamówienie z bulwaru Ikara. Pewnie Zahir, tak. Do Zahira mamy około kilometra. 5 minut mi pokazuje. Są dwie opcje, żeby pojechać w lewo albo w prawo. Wybieram to w lewo, bo jest troszkę szybciej. Plus taki, że już deszcz przestał padać.
Za 150 metrów.
W miarę nawet ciepło jest.
Zjazd.
Nie czuję jakiegoś podmuchu chłodnego.
Skręć w prawo.
Tu w lewo i prosto, już chyba pamiętam. Chyba tędy w prawo.
Skręć w lewo.
To było jednak... Aha, bo tutaj mi GPS pokazuje inną drogę. Tu pojedziemy w prawo i w lewo. I jesteśmy na miejscu. Glovo 433. Dzięki. Straszny tam upał w tym Zahirze. Pamiętam, że latem tam jest jeszcze goręcej. Zimą jest gorąco, wiosną gorąco. Nawet klimy tam nie mają, bo Zahir w rynku ma normalnie dwie klimatyzacje. I sobie latem ustawiają chyba 16 stopni, żeby im chłodziła. A tutaj te biedaki muszą gotować się. Pan skręca, nie skręca, bo to różnie bywa.
Za 200 skręć w prawo.
Skręca. Już takich ananasów miałem. Wyrzuca kierunkowskaz, a i tak jedzie prosto.
Skręć w prawo.
No i to jest ten budynek tu przy rondzie, tym mini rondzie. Tylko czy to jest na pewno 60C, tak jak wpisał klient?
Darek, zapal światło. Darek nie zapalił. O, jedziemy windą z przeterminowanym badaniem technicznym. Badanie miało nastąpić kolejne w lutym 23, a jest już kwiecień. Czyli to powinno być zamknięta ta winda z użytkowania. Dzień dobry, dobry wieczór. Proszę bardzo. Miłego wieczoru. Do widzenia. Właśnie jeszcze luknę, czy klient miał płacić. <laughs> Bo się okaże, że będę musiał dopłacać. Klient nie musi płacić. Ok, potwierdzamy dostarczenie. No i wskakuje coś. Z Magnolii widzę, że zamówienie będzie na Drzewieckiego za 10,50. Oj, kiepskie te stawki Glovo. Kiepskie. Dziękuję. I jedziemy na tę samą ulicę co w zamówieniem pierwszym, czyli Drzewieckiego, ale inny numer mieszkania, sorki, klatki. Chyba się ubrałem za ciepło dzisiaj, bo się gotuję.
Kieruj się na południowy wschód.
Do klienta 2 km 500 albo 2 km 600. Ten blok na Glovo ma mnożnik 1,65 albo 1,68, a stawka za dostawę 4 km pokazywało 10 zł, także jest to bardzo mało.
Za 200
Poprzedni blok, czyli ten, na którym zaczynałem dzisiaj zmianę, mnożnik wynosił 1,83 chyba. To jest w ogóle śmieszne w Glovo, że oni mają te mnożniki setne. Czyli na przykład 1,84, 1,66, 1,69. Różnica w zarobkach to jest na przykład 2 grosze więcej, 3 grosze więcej.
Skręć łagodnie w prawo.
O kurde, ale to było lekko ślisko. Skuter mi zatańczył. Bo tam była taka kolejna. Albo kolejna plus jakiś dodatek tłusty. No, Wrocław ładnie oszczędza. Już jest ciemno, a lampy się nie świecą. Zobaczymy, jak będzie dalej. A przecież chyba bezpieczeństwo jest najważniejsze. Ale dla władz Wrocławia to jest priorytet oświetlić budynki w tym rynku, a nie jakieś tam ulice. Przeciśniemy się tutaj, bo z tego pasa po prawej stronie w większości samochody skręcają w prawo. A my idziemy na wprost. O, widzicie, jak tu ładnie. Miejscóweczka przygotowana dla mnie. I stąd wyszczelę i od razu pierwsza w prawo. Klient zaznaczył, że to po lewej jest, więc jedziemy tak jak klient wskazał. Najwyżej później będziemy szukać inaczej. Po mojemu. No niby tu są rosnące numerki. No jesteśmy blisko. To musi być tu po lewej. Dzień dobry, Glovo. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, co powiedział klient, ale chyba mam iść na samą górę. A, nie ma windy. Tu zazwyczaj są windy. Nie ma, czyli jednak po schodkach.
Dzień dobry. O, tym razem mam za 25 zł na 10, prawie 11 km z Legnickiej, czyli chyba z Magnolii. A nie, ze sklepu VP. Byliśmy tam kiedyś. Myślałem, że to jakieś podwójne będzie zamówienie. A tutaj 25 zł za jedno zamówienie. Klient mieszka na Joanitów, czyli to są rejony dworca PKP. Ale to chyba nie jest 11 km. To coś tutaj przekłamane jest, na pewno jest dużo mniej. No tylko 1,5 km mamy do lokalu, a później stamtąd, nie wiem, 6 km? Czyli będzie jakieś 7,5? Glovo policzyło 11. Czemu nie? Można brać takie zamówienia. Pojedziemy sobie w prawo i w lewo, okej. Coś dzisiaj ślisko jest, nie wiem. Dlaczego tak? Musi być dużo wylanych jakichś nieczystości na jezdni. Bo to był taki lekki deszcz, jakby tutaj mocniej chlupnęło, to przyczepność byłaby później lepsza. A teraz takie jest nijakie to. W końcu Wrocław zapalił oświetlenie uliczne. Może to było spowodowane zmianą czasu na letni i jakoś źle się to wszystko zsynchronizowało. Staniemy sobie na naszej miejscówce. Jeszcze przeczyszczę kamerkę, żebyście widzieli więcej. Dzień dobry, Glovo jest może już gotowe? 106? Tak. Dzięki wielkie. Ach, kurczę, zapomniałem. Bo muszę zrobić zdjęcie paragonu i potwierdzić koszt. Ile tu wyszło? 50,32. Fotkę trzeba walnąć. Jest ok. Jak pewnie widzieliście, zawartością zamówienia są buteleczki szklane z napojem wysokoprocentowym. A, tu jest wyjazd po lewej stronie, fajnie. Bo już się bałem, jak mam tu zawrócić. A pojadę sobie tędy, w prawo i potem w lewo. Piszę, żeby zawrócić? Przecież skręt w lewo jest, nie mogę zawracać. Ale ten Google Maps jest do chrzanu. Dobry wieczór. Pani pełnoletnia jest, tak? Proszę bardzo.
Wiem, że musicie czytać, ale przyjmuję.
Tak. Akurat dostarczyłem i blok się skończył na Glovo, a widzę, że na Wolcie jest status normalny. To zalogowałem się na Wolta i zobaczymy, czy coś wpadnie, bo niestety te stawki mnie dzisiaj zawiodły na Glovo, oprócz tej ostatniej. I mam pierwsze dzisiejszego wieczoru zamówienie w Bolcie, sorki, <laughs> w Wolcie, nie w Bolcie. A jednak Bolt tu mi dzwoni. Muszę się wylogować z Bolta, bo mi tylko tutaj przeszkadza. O, kolejne zamówienie z Bolta dzwoni. A jak teraz 5 minut stałem, to nic nie wpadało.
Jestem pod Kulto, zostały jeszcze 2 minuty do odbioru. Nie chce mi się wchodzić, bo jak nie jest zaznaczone, to pewnie nie ma. Oni są skrupulatni w odznaczaniu w apce. O, już gotowe jest. To wbijam. 628 Wolt. Dzięki. Z podwójnym cheeseburgerem będziemy jechać, sorki, z dwoma podwójnymi cheeseburgerami będziemy jechać na Powstańców Śląskich. Równo 2 km mam, mniej więcej 5 minut. Kurde, zawsze mi się trafi jakiś samochód, który jedzie wolno, a jest zielone przede mną. Zawsze. Chyba zmienię. Ten pan chyba jakiś taki z innego miasta i troszkę wydygany. Ten też jakoś tak powoli jedzie, no. 30 na godzinę. Przecież tu nie ma ograniczenia do 30. Obydwoje jadą po 30, ja się nie kręcę. Akurat się trafiły 3 samochody spoza Wrocławia i to jest właśnie odpowiedź, dlaczego tak powoli wszyscy jadą. Nie wiedzą, w których miejscach są kratery. A wrocławianin wie. Kurde, wykryło wodę. Ach, iPhone wykrył wodę w złączu Lightning. Już nie będzie mi ładował telefonu. Także pracuję aż do rozładowania baterii w telefonie. Ale mam naładowaną na maksa, także... No i widzicie, wystarczy, że tylko uwagę zwrócę z tego, co jest, gdzie są dziury i od razu w jakoś wpadam. Tu sobie zaparkujemy, śliczne miejsce na skuterek. Przetrę wam kamerkę, abyście wszystko widzieli w wysokiej rozdzielczości. Kurde, nie popatrzyłem, czy to jest ten numerek. A, tak. Mam nadzieję, że klient powie, które piętro. Dzień dobry, które piętro? 10 z 11. Proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. Dojeżdżam do Soleim, food truck blisko Arkad. Dojazd jest taką uliczką małą, wąską, ciemną. Gdzieś tu muszę sobie zaparkować. A, zapomniałem, mogłem wjechać tu po prawej na parking. I bym dojechał sobie bliżej. Praktycznie pod sam food truck. Soleim też troszkę miejscówkę zmienił, bo był w innym miejscu. 514. Dzięki. Dobra, mamy jedzonko i patrzymy, dokąd będziemy jechać. A, jeszcze jedno zamówienie mam z Arkad. 6,60 chcą dopłacić w ten sam rejon i właśnie tak myślę, czy wziąć to, czy nie brać. Jest kiepska pogoda, weźmiemy. Dzisiaj jest inna sytuacja. Nie chce mi się jeździć tak dużo, bo też nie wiadomo, czy ten deszcz zacznie mocniej padać. Mam drugie zamówienie 515. Super, dzięki. Zatwierdzamy i teraz już chyba trzecie nie wpadnie. Pierwszy klient mieszka kilometr 200. Nie, nie kilometr 200. Tu mi wciąż lokalizacja źle pokazuje, bo Glovo, chyba to apkę wywalę, właśnie ingeruje coś w Google Maps i zaburza lokalizację.
O, koleś bez oświetlenia. Tacy są najgorsi. A policja takiego nie zatrzyma. Nie wiem dlaczego. Lat temu 10 to policja normalnie.
Za 600 metrów.
No, nawet się nie popatrzy, na czerwonym jedzie. A tak czułem, że koleś sobie zignoruje czerwone światło. Jeśli kurierze oglądasz ten odcinek i to byłeś ty, który przejechał na czerwonym, to daję ci radę, żebyś respektował światła, bo pewnego razu obudzisz się w szpitalu. Teraz będziemy jechać po jednej z najgorszych ulic we Wrocławiu. Takie dziury są, pofalowania, że normalnie można trenować skoki narciarskie. Nie wiem, może Adam Małysz tutaj za młodu trenował. O, i hopsa, i hopsa. Po co do Zakopanego jechać, czy gdzie tam mają te skocznie? Jak we Wrocławiu można ćwiczyć. Muszę powoli skręcać, bo jest ślisko.
Za 600 metrów.
Nie wiem, czy moje opony są dzisiaj jakieś tłuste, że non stop się ślizgam.
Tak, słucham?
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę.
Dostawa.
Dziewiąte piętro.
Się zastanawiałem, czy jestem Glovo, Wolt, Uber. <laughs> Proszę. I patrzymy, gdzie drugie zamówienie. Niedaleko na Sztabową. Do drugiego klienta mamy kilometr 200, 4 minuty. A tutaj Glovo kolejny raz mi wysyła powiadomienie, że zamówienie szuka kuriera, ale przy takim mnożniku, jaki oni mają, 1,68, to szkoda jeździć. Dopiero w granicach 1,88 można myśleć o wzięciu bloku na Glovo. No i czwarte piętro. Ostatnie. Taki standard. Jadę do Kulto, bo mi wpadło zamówienie stamtąd drugi raz już. Dostawa jest krótka, bo 11 zł pokazuje mi. Jesteśmy na miejscu. Do odbioru została minuta. To może wejdę do środka, nie będę czekał, skoro kropi. Dzięki. Kulto było troszkę spóźnione, jakieś 2 minuty. Myślałem, że jak dzisiaj jest piątek wieczór, pogoda taka w kratkę, to zamówienia się będą sypać. A tu nic. W większości to spokojnie. W apce czasem pokazuje się, że jest status normalny, ale co z tego, jak i tak nic nie wpada. O, teraz na przykład piszą, że dzieje się. Zobaczymy, jak dostarczę to zamówienie. To się okaże, jak będę długo czekał. Szlabanik jak zwykle na Zielińskiego. Mamy go cyk bokiem. Klient otworzył drzwi, nawet nie powiedział, które piętro. Muszę zgadywać. Przepraszam, które piętro będzie dla 43?
43, 10 albo 11 mi się wydaje.
Dobry wieczór, proszę. I jadę ponownie do food trucka Soleim. Oczywiście znów zaczęło padać, bo co drugie zamówienie pada. Jedno dostarczam w deszczu, drugie na sucho. I tak się bawimy dzisiejszego wieczoru. Jednak nie będziemy tu wjeżdżać na ten parking po prawej stronie. Pewnie jest błota po pachy. Zaparkuję tak jak ostatnio. I podejdę 10 metrów. Chyba nic mi się nie stanie. Pomimo statusu gorącego nie mam podwójniaka. Na razie jedno zamówienie mam do odebrania. Szkoda, szkoda, bo bym trochę nadgonił fundusze. 518. Dzięki. Troszkę drogi do zrobienia jest. A, pojedziemy suchą. Dobra, wiem, którędy. O, klient podał kod do klatki, ale ten kod jest bardzo długi. Dobry wieczór. Proszę bardzo. Do widzenia. O, Pizza Hut rynek. Nigdy. Dzwoniło mi przed chwilą zamówienie z Pizzy Hut w rynku. Oczywiście odrzuciłem, bo to jest najgorsze miejsce zaraz po Bierhalle. A teraz Kościuszki na Krakowską. Nie, odrzucamy. To jest niebezpieczny dojazd, tam jest taki skręt w lewo na Krakowskiej. Tam są szyny tramwajowe, ślisko, nie chcę się wyglebić. Max Premium na Śliczną, też podziękujemy. To są lokale serii wchodzisz i czekasz. I kolejne Pizza Topie oczywiście puszczamy w kubeł. Nie wiem, dlaczego mi takie lokale podrzuca, w których trzeba czekać zawsze.
Nie wiem, choć się domyślam.
Po prostu trzeba odrzucać je i wtedy może Wolt się nauczy, żeby zrobić tak, żeby te lokale jakoś wydawały na czas, a nie dopiero zaczną robić, jak człowiek przyjedzie po odbiór. Po dłuższym oczekiwaniu na zamówienie, takie żeby było fajne na zachód Wrocławia, udało się i mam teraz do odebrania pizzę z graciarni. Będziemy jechać na Białowieską, a tu w apce widzę, że drugie zamówienie się czai i może będzie jakaś fajna kwota finalnie. Tylko gdzie ta pizzeria? A, tu za światłami w prawo. Hej, ja po Wolta 0,30. O, super. Dzięki. O, pizza czekała. A czy było oznaczone w apce? Sprawdzimy, nie było. A, i drugie jakieś czeka. Zobaczymy, czy to jest to samo. To jest 6 minut czekania. Brać czy nie brać, brać czy nie brać, brać czy nie brać. 6 zł więcej, 7 zł więcej prawie. A to będzie po drodze. Weźmiemy. I zobaczymy później końcowy wynik, czy branie takich kruciaków sobopłatnych odbije się później na wyższej stawce. Zobaczymy. No i tu musimy zawrócić na światłach. Oj, to nawet nie ma miejsca, żeby się wtrynić na początek kolejki. Jedziemy, jedziemy, panowie i panie. Ale poczekamy. Nie będziemy się wtryniać na czerwonym, bo to nielegalne. Dzisiaj szamani pełne, pękają w szwach.
Dzięki. Z podwójnym zamówieniem z Wolta jedziemy już do klientów. Najpierw będę dostarczał zamówienie z szamanów, tylko sprawdzę tak. Czyli ten klient od pizzy sobie poczeka. I ciekawe, czy ta pizza będzie zimna, bo trochę jest tych kilometrów. No i taksówkarz nie jedzie, dlaczego? Ma pierwszeństwo. Jedź pan.
Skręć w prawo. Skręć następnie.
Czy to tutaj, czy nie tutaj? I to lubię, klient mówi, które piętro. Nie trzeba się domyślać. Dobry wieczór, proszę bardzo. Zamówienie z pizzą jest już opóźnione 12 minut. Także klient chyba nie jest zadowolony. Dostanie zimną pizzę, ale to nie moja wina. To wina Wolta, który mi przydzielił zamówienie z szamanów.
Jesteś na miejscu.
Dobry wieczór, dostawa. No widzowie, już jest 18 minut opóźnienia, czyli pizza musi być zimna. Dobry wieczór. Proszę bardzo. Nie wiem, czy mi teraz zamówienie przyjmie. O cholera. Mam nadzieję, że to zamówienie weszło. Po co ja do tej windy wszedłem? O, jest, ponownie. Będąc w windzie mi się pojawiło i zniknęło. Aplikację przerestartowałem i jeszcze raz się pojawiło. Jedziemy do pizzerii, tutaj na Popowicach. Kilkaset metrów do przejechania. A kursik będzie ponad 13 zł. Kurde, źle podjechałem. Muszę bardziej przy czujniku podjechać. Tutaj schodkami w dół. I czuję, że to będzie pizza 40 cm. Dobry wieczór. Ja po Wolta 754. Super, dzięki. Zmieści się? Kurczę, to jest bardzo szeroka. Nie wiem, czy wejdzie. Czy mogę ją upchać, no ale to dobra, jakoś się pomieszczę. No widzowie, dobra akcja. Pizza olbrzymia. No nie wiem, czy to się zmieści. No i ta sama sytuacja co kiedyś, że dali pizzę w takim olbrzymim pudełku. Nie wiem, ile tam jest wymiar, 45 cm, więcej niż moja torba. Nie wiem, czy klient będzie zadowolony, jak zobaczy takie poniszczone pudełko. Czy mam to zgłaszać do Wolta, że pudełko jest większe niż torba? Dobry wieczór. Pudełko jest troszkę poniszczone, bo bardzo dużo dali. Dzięki. Wpadło mi zamówienie fajne z pizzeria Marco na Żeromskiego i dostawa jest na Popowice za 32 zł. Ponad 4 km jest do pizzerii. Będę tam za jakieś 10 minut. Przed chwilą wjechałem w chmurę trawy, jeżeli wiecie, o co chodzi. Taka gęsta, siwa chmura. Nie wiem, skąd wyleciała. 23 godzina jest. Zerowy ruch na ulicach. Światła są wyłączone. Także dojazd powinien być szybciutki.
I dojechaliśmy do Pizzy Marco w kilka minut. Super. W takiej godzinie jechać, gdzie nie ma korków, nie ma świateł, nie ma samochodów. 627. Dzięki. To będzie najszybsze zrobione 32 zł. Nie wiem ile. 15 minut może? Mogłem włączyć minutnik i byśmy się dowiedzieli. Ale tam było która? 23:00 mniej więcej. A jest teraz 7 po. Do klienta mamy 6 km, 12 minut. Obyśmy byli wcześniej. Chciałbym, aby klient dostał gorące jedzenie. Dobry wieczór, proszę bardzo. Okej, widzowie, nie ma więcej zamówień, ani w Wolcie, ani w innych apkach. Na ekranie widzicie dzisiejszy zarobek. Jeśli filmik wam się podobał, dajcie łapkę w górę i jeśli nie macie suba, no to to jest najlepsza okazja teraz, aby kliknąć. Oczywiście dzwoneczek obowiązkowy. <laughs> Do następnego razu. Narka.